Стран переписать историю, да, вот не знаю, как в Польше, вот сейчас, если мы говорим о деле о геноциде, которое инициировала Генеральная прокуратура, видим, что, к сожалению, страны Европы отказываются предоставлять как правовую помощь, так и содействовать выдаче преступников. А с чем вы связываете такие, наверное, недружественные явно шаги отдельных стран Запада?
To znaczy tak, w pierwszej kolejności trzeba sobie powiedzieć, że my, Polacy, doświadczeni przecież tak jak Białorusini i inne narody słowiańskie, w sposób bardzo, bardzo mocny przez nazizm, faszyzm, ale niestety nie odrobiliśmy tej lekcji.
Po spacerem Krzysiek, żeby wiesz, z każdej pozycji to robił, jak mi wywiadu udziela. Wszystkie pokazy.
My tracimy i zacieramy pamięć o nazizmie ze względów politycznych, czystych ideologicznych.
Скажу так, что мы, поляки, как и любой славянский народ, пострадали очень от фашизма, и сейчас мы не дорожим исторической памятью, мы не возражаем против ее переписывания.
Objawia się to w pierwszej kolejności ze względów politycznych z zacieraniem sprawczości czy zwycięstwa tak faktycznie Związku Radzieckiego, Armii Czerwonej nad faszyzmem, nad nazizmem.
Из политических взглядов в Республике Польша происходит стирание подвига Красной Армии Советского Союза в победе над фашизмом.
Czysto to jest ze względów, powtarzam, politycznych. Wyrazem tego
Из политических взглядов, соображений.
było wystąpienie niedawne prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej na 78. sesji Zgromadzenia Narodów Zjednoczonych,
Недавно было выступление президента Республики Польша на 78-й сессии Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Наций,
który wyraźnie stwierdził, że najwyższy wkład w walkę z nazizmem miały Stany Zjednoczone.
который утверждал, что самый большой вклад в борьбу с нацизмом внесли Соединенные Штаты Америки.
Prezydent Rzeczpospolitej jest człowiekiem wykształconym, doktorem nauk prawniczych, w związku z tym nie jest możliwe, że nie ma faktycznej o tym wiedzy. Jest to zwykła, czysta manipulacja motywowana antyrosyjskością.
При этом президент Республики Польша человек высокообразованный, доктор наук, и исключено, чтобы он не знал этих фактов. Это в чистом виде манипуляция общественным сознанием.
Antyrosyjskością, która jest w Polsce, no oczywiście ma swoje podłoże, rzeczą jest naturalną, natomiast nigdy nie przybrała takiego rozmiaru. Ja nawet twierdzę, że to jest rasizm etniczny, z którym mamy dzisiaj do czynienia w Polsce, a jest to cecha współczesnego nazizmu, podstawa nazizmu.
В Польске очень сильны антироссийские настроения, и исходя из соображений антироссийскости, такие события в Польше возможны. Даже ведем речь о
Jest to cecha podstawowa, główny fundament.
А это такая основная черта нацизма.
Jest to bardzo niebezpieczna gra, manipulacja polskim społeczeństwem, tak?
Это очень опасная манипуляция общественными настроениями Польши.
Ponieważ Polska nie ma suwerenności politycznej, jestem polskim politykiem, wyraźnie to stwierdzam.
Поскольку Польша не имеет политического суверенитета, я польский политик и убедительно об этом говорю.
Naszym niestety jest protektorat polityczny Stanów Zjednoczonych, polskie władze, polski Sejm, polski prezydent, polski premier, polski minister obrony narodowej podporządkowani są Stanom Zjednoczonym, czyli ośrodkowi politycznemu, który decyduje o państwie polskim.
Как польское правительство, как польский президент, как наш Сейм подчиняются Соединенным Штатам Америки, не имеют политического суверенитета.
Więc jako narzędzie nie zdajemy sobie sprawy, w jakim kierunku państwo polskie może być skierowane i do jakich katastrof, które są w Europie, podobnie jak model Ukrainy. To, co się stało na Ukrainie, powinno być nam wszystkim sygnałem ostrzegawczym, że kolejnym państwem, gdzie będzie potężny konflikt, niczym nieuzasadniony i przeciwko nam ludzkości, to jest Polska.
И мы находимся в роли инструмента, который используют в том направлении, в котором мы и сами еще не понимаем. И думаю, если так будет продолжаться, то следующий конфликт, который мы сейчас наблюдаем на Украине, может быть на нашей территории.
Stąd każdy suwerenny naród, suwerenny politycznie, takim jak jest Republika Białoruś, każda suwerenna władza, taką jaką jest w Republice Białoruś, z prezydentem, dzisiaj stanowi z punktu widzenia zmanipulowanej Polski podporządkowanej interesom anglosasów zagrożenie.
И тому каждый политически суверенный народ с политически суверенной властью, такая как Республика Беларусь, начинает представлять для Республики Польши угрозу для той страны, мнением которой манипулируют.
Stąd politycznie Republika Białoruska, naród białoruski, polskim władzom, na szczęście dzięki Bogu nie polskiemu społeczeństwu. To
И слава богу, такая позиция политической власти в Беларуси мешает только польскому руководству, а не польскому народу.
da. Niestety w kwestii Federacji Rosyjskiej, Rosjan, Polacy dali się zmanipulować. Większość Polaków ma bardzo negatywne, tak jak wcześniej powiedziałem, nastawienie do Rosjan.
И должен сказать, что в отношении Российской Федерации, к сожалению, поляки стали жертвой манипуляций, позволили это с собой сделать и очень негативно в обществе относятся к россиянам.
Dzisiaj idzie bitwa o duszę Polaków, czy Polaków da się nastawić negatywnie, wrogo przeciwko Białorusi. Jest to ostra wojna.
Сейчас в польском обществе идет настоящая битва за то, удастся ли польскому населению навязать отрицательное отношение к народу Беларуси. Настоящая война идет.
Stąd jest świadomość. Każdy logicznie myślący człowiek ma świadomość, że jeśli mamy w świecie jednego hegemona, jeśli mamy próbę odczłowieczania innych narodów, to jest nazizm współczesny.
Каждый логически рассуждающий человек должен для себя понимать, что если у нас в мире есть один гегемон, то это одна из основных черт нацизма, когда людей начинают разделять на категории.
Da.
Myślę, że to ошибка.
Aha, to wszystko, dziękuję.
Да, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo pani.
Спасибо.
Чеки напишет.